Witajcie na kanale Kwasogranie. Franek Kolec za sterami Hutnika Kraków. Ostatni mecz sezonu, ostatni mecz sezonu Hutnik Kraków, Polonia Bytom. Zobaczmy tabelę. sześćdziesiąt punktów, pięćdziesiąt dziewięć K K S Kalisz, L K S dwa Łódź pięćdziesiąt sześć punktów. Jeżeli yy, dobrze liczycie, no to mamy szansę na mistrzostwo. Popatrzmy, Rakels osiemnaście bramek, Mas siedemnaście. To jest zawodnik, którego chcieliśmy ściągnąć do naszej drużyny i pewnie w przyszłym sezonie spróbujemy z Skry Częstochowa go kupić. Sabala, Demaniuk nie wytrzymali presji, Żak i niestety gdzieś tam oddalili się, ale Rakels, no coś pięknego. Rozpoczynamy to święto. Będzie to odcinek, w którym e, mam nadzieję awansujemy i przejdziemy też przez, e, przez pierwszy odcinek nowego e, sezonu w nowej lidze. Mam nadzieję, że zostańcie ze mną do końca, komentujcie, subskrybujcie, no i cieszcie się zwycięstwami Hutnika Kraków, ale i też bądźcie wierni po porażce. Lecimy. Polonia Bytom, klub z wielką historią. Tym razem no, musi uznać wyższość Hutnika Kraków. Mam nadzieję, że tak się stanie. Szkoda, że świętujemy na wyjeździe. Ten awans Turner jeszcze oczywiście <laughs> to tak mówię nad wyrost o, o awansie. Może się okazać, że na przykład go nie będzie. Chmiel. Dobrze, Chmiel poszedł do środka, teraz próbuje tutaj jeszcze jednego piłkarza nawinąć, myli się, no i otwieramy, otwieramy drogę do bramki Wojtyra, Wojtyra, który prowadzi grę teraz Polonii Bytom, ale wycofał piłkę, ustawiają ofensywę Stefański. No, gdyby lepiej przyjął futbolówkę, moglibyśmy mówić, moglibyśmy mówić e, o Moglibyśmy mówić tutaj o bramce dla Polonii Bytom, na pewno by zamienił strzał na bramkę Marcinkowski. Ciekaw jestem, jakie wyniki będą w przerwie meczu, jak tam K K S Kalisz sobie radzi. Teraz Rakels, zagranie do Chmiela, Chmiel jest obsłużony Rakels, Głogowski, schodzi do środka Głogowski, strzela, no i piękna obrona bramkarza Polonii Bytom. Hajduk jest na posterunku. Elbecki, Głogowski, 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 jeszcze przedziera się Głogowski, jeszcze gdzieś tam odbicie od e, klatki piersiowej Głogowskiego, Chmiel, ucieka Chmiel, dośrodkowanie, pięknie bita piłka, ale tutaj nikt nie sięgnął z piłkarzy Hutnika Kraków. Tarasow, wracamy za piłką, e, no, trzeba będzie jeszcze raz budować tą akcję. Marcinkowski, jest Wróbel na boisku, do niego piłka, ale tracimy? Nie. Na szczęście Wróblowi udało się przytrzymać tą piłkę w, przytrzymać tą piłkę w boisku. Marcinkowski popatrzył, Głogowski, Głogowski, no i znowu zablokowany przez Radkiewicza. To jest piłkarz, który dzisiaj pokazuje się z bardzo dobrej strony.
Ogólnie Polonia Bytom gra dobrze. Jak widzicie, że cały czas atakuje, bardzo fajnie przemieszcza się po boisku, budując ofensywne ataki. Teraz lekka chyba przewaga, przewaga piłkarzy z Bytomia. To na pewno nie będzie łatwy mecz, to na pewno nie będzie łatwe zwycięstwo, jeśli w ogóle takowe będzie. trzydziesta trzecia minuta i tutaj prowadzenie jeszcze Polonia Bytom no, prowadzenia nie obejmuje. Plącze mi się język, zapominam słów, jest stres, to jest ostatni mecz sezonu, który musimy wygrać, musimy wygrać, a tych akcji nie ma. Sterner, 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 piłka, dobra piłka do Głogowskiego, Głogowski gdzieś tam widzi Rakelsa, do niego zagranie Rakels, no i jak to Rakels, jak to Rakels, gubi piłkę w ostatniej fazie, w ostatniej fazie traci tą futbolówkę, dobrze Mrowca, Marcinkowski, jest Wróbel, nie potrafi Wróbel tutaj na skrzydle przejść Andrzejczyka, już drugi raz myli się nasz zawodnik, teraz będzie zagranie do tyłu, pójdzie na przebój Andrzejczak, do wolnego, wolny jest Ściślak, Ściślak, jest Stefański, Stefański obok. Pierwsza połowa za nami, można powiedzieć, że pomimo wyniku zero zero wygrana Polonii Bytom, wygrana Polonii Bytom, bo naprawdę rozgrywają bardzo dobre zawody i statystyki to przemawiają na rzecz Polonii Bytom. Naprawdę dobrze dzisiaj ten zespół gra, dobrze poukładany, a my nie zerknęliśmy, jak K K S Kalisz sobie radzi. Oby też remisowo albo oby przegrywał, bo tutaj mm, ucieka nam, ucieka nam to mistrzostwo drugiej ligi za Franka Kole, co nie jest dobre. Świetnie wolny, świetnie wolny, pooperował tutaj piłką. Prądczak, piłka do Sternera, Sterner, dalekie wybicie w stronę Rakelsa, Rakels, no był blisko, był blisko przechwycenia tej piłki, teraz Budziński, poszedł na żywioł Budziński, Głogowski, jeszcze zaczepiamy piłkę, jest niebezpiecznie, wchodzą trzech, czterech zawodników w pole karne, musimy uważać na spalonym, na spalonym piłkarze Polonii Bytom. Głogowski, zmiana, Budziński zejdzie, Soto, wejdzie Miechówka za Głogowskiego. Dawno Miechówka niewidziany, ale to jest też piłkarz, który potrafi grać w piłkę. Marcinkowski, Rubel, Rubel, teraz świetna piłka do Soto, dopiero wszedł Soto, Soto, Soto będzie soczyste uderzenie z daleka, ale nie tym razem, nie tym razem. Może jeszcze wprowadzimy za Wróbla Kowarika.
Dobrze, teraz jeden z zawodników, jeden z zawodników Hutnika zablokował Soto. Niedokładne podanie do Kowarika. Mamy przechwyt, Krzemień. Piłkarze w niebieskich strojach budują akcję, ale teraz Urbańczyk, jest Mrowca, jest Mrowca teraz, żeby nie faulować w polu karnym. Dobrze, próbujemy, a i próbujemy, uciekli, uciekli piłkarze Polonii Bytom Hutnikowi, jest remis. W tych trzech ostatnich meczach mogliśmy domknąć mistrzostwo, a teraz jest, są nerwy, są nerwy. Frontczak, Marcinkowski, daleka piłka do Kowarika. No i ten młody siedemnastolatek, jako szesnastolatek wchodził do zespołu. Piłka do Soto, Soto, Soto. No i nie wiem, czy nie było faulu. Dobre przejęcie teraz Soto. Rakels, Rakels, traci siły Rakels. Teraz świetna piłka do Kowarika, Kowarik, Kowarik. I mamy rzut rożny. Rakels Kapek, nie, no zostanie już Rakels chyba do końca. To jest ostatni mecz sezonu. Może zdobyć króla strzelców, jak zdobędzie bramkę. Soto do Miechówki, Miechówka wpada w pole karne. No i gdyby był faulowany, to by było no, strzał radości, strzał radości. Teraz dobrze, przez chwilę dobrze zawodnicy, zawodnicy Hutnika. Za dużo, za dużo jest spokoju. Brzozowski, Brzozowski, Marcinkowski. osiemdziesiąta dziewiąta minuta. Tutaj już raczej mówimy o ostatniej akcji tego meczu. Kowarik, właśnie teraz zbiera się Kowarik z ostatnią akcją meczu. Kowarik schodzi do środka. Pięknie, Kowarik, to jest jego mecz, to jest jego strzał na bramkę. Kowarik jeszcze broni Hajda. Nie wierzę, to była akcja meczu. Gdyby zszedł bardziej może do środka, miałby bramkarza po swojej lewej stronie, mielibyśmy szansę. A tak, zdobywamy jednak, nie wierzę, remis, Kowarik i tak zdobywamy mistrzostwo. To jest coś pięknego, to jest coś niewiarygodnego. Zwycięzca drugiej ligi Hutnik Kraków, to jest coś niewiarygodnego. Tarasow wchodzi, kapitan, będzie się cieszył z drużyną. K K S Kalisz nie wygrał ostatnich trzech spotkań. No i podnosimy puchar, jest radość, Franek Kole awansuje do pierwszej ligi. No i zobaczymy w kolejnym odcinku, no jeszcze w tym, jakie drużyny, z jakimi Już uda mi przyjdzie nam rywalizować, kto awansował, kto spadł. Będziemy to analizowali, będziemy też zastanawiali się, jakich zawodników pozyskać, jakich zawodników odrzucić. Tutaj problematyczny Wróbel, możliwe, że odejdzie, że ściągniemy zawodnika, który nie stwarza tyle problemów. Może znajdziemy jakąś młodą gwiazdę. Kowarik, siedemnaście lat, pokazał, że warto, pokazał, że warto grać i starać się. No naprawdę jest odkryciem tego sezonu. Zachęcam Was wszystkich do komentowania. Zobaczmy oceny. Nie są one najwyższe, ale bardzo słaby mecz w wykonaniu Hutnika. Wywiad pomeczowy to jest coś, co na pewno zrobimy. Aj, uciekł mi ten wynik, uciekł mi ten wynik K K S Kalisz. Skupiłem się.
Dziękujemy za poświęcenie nam tych paru chwil. Chcielibyśmy zadać kilka pytań. Bardzo dziękuję.
Sezon dobiega końca. No właśnie, jak wygląda tabela? sześćdziesiąt jeden punktów, pięćdziesiąt dziewięć punktów Hutnik, K K S Kalisz spadają z ligi, Sandecja Nowy Sącz, Olimpia Grudziądz, no nie spodziewałbym się. Polonia Bytom niezasłużenie, w środku Zagłębie Lublin, Lech Poznań dopiero siódme miejsce. Ciekawe, mocna ekipa nie poradziła sobie w tym sezonie. Zobaczmy, zobaczmy statystyki. Rakel z królem strzelców, to jest coś fajnego. Nie ma zewnętrznych ofert, dobrze. I zobaczmy jeszcze jedno zadanie. To jest ważne. Nie udało nam się włączyć awans do ligi pierwsza. Sezon ok, nie ukończyliśmy dziesięciu milionów juniorów, ukończyliśmy wszystkie cele. Ściągnij w pięciu meczach wyjazdowych osiem zwycięstw. Fortuna tutaj problematycznie, jedna ósma finału odpadliśmy na samym początku. No, następnym razem może większą uwagę przyciągniemy na ten turniej. Ja zapraszam Was już na koniec sezonu. To bardzo ważna chwila. Odchodzą pewnie gracze z wypożyczenia. Nie, feta. Oglądajmy sobie, to są piękne, miłe chwile dla tego zespołu.
Super, coś pięknego. Czekamy już na ten kolejny sezon. Tak jak mówiłem Wam, będzie to połączone. Prognozy są na pięćset pięćdziesiąt sześć, ok. Pembele. No, zobaczmy, jak wygląda w takim razie nasz budżet, finanse. No to chyba na przyszły sezon dopiero dostaniemy te środki, jeśli w ogóle coś nam z tego skapnie. Mam nadzieję, że tak. Jak widzicie, bardzo długo trwa, trwa ta końcówka. Ja jedyny co bym poprawił w przerwie międzysezonowej, bym wprowadził możliwość wybierania sparring partnera, ogrania drużyny, jakieś dwa sparingi, żeby pograć. To byłoby fajna opcja w karierze. No tak, kończymy, kończymy ten sezon, zakończ sezon. Pierwsze miejsce, tak jest. No to ruszamy. Pozytywnie, super. Cieszę się, że zostaliśmy pozytywnie ocenieni. Zbliżamy się, zbliżamy się do końca. Zbliżamy się powoli do końca. Centrala pomiń, tutaj nie zmieniamy nic na razie, dalej. No i teraz ustalimy sobie turniej przedsezonowy, wejdziemy przez chwilę w ten nowy sezon, to jest zawsze fajna sprawa. Koniec wypożyczenia, ludzie uciekają do swoich klubów, tak jest. Oferta wypożyczenia z Wróbla. Nie wiem, czy chcemy go wypożyczyć, czy nie, wolimy go sprzedać. Andora sto tysięcy. Odrzucimy tą ofertę i będziemy próbowali go chyba sprzedać. Chyba wolę takie rozwiązanie, żeby do klubu przyszła kasa, ale zaraz zobaczymy turniej przedsezonowy. Tarcza Wieczysta Kraków. To będzie fajne spotkanie, więc chyba chcę zagrać z Wieczystą. Salford, tak, chyba chcę zagrać z Wieczystą, Kotwicą Kołobrzeg, Sandecją. To nie powinno, no ta Kotwica może jedynie być problemem, no ale myślę, że reszta spokojnie. Zobaczmy, jakie zadania przed nami, bo to jest też ważna sprawa. I nie wiem, czy Wam to śmignęło, ale chyba mamy zwiększony budżet.
Wypracuj piętnaście milionów zysku. Bardzo fajnie. Jeszcze proponuję, żeby dali sześćdziesiąt. Krótkoterminowy szkółka juniorów, ok. Pomocnik, to jesteśmy w stanie zrobić. piętnaście długoterminowy i ściągnij, czyli mamy oprzeć się na juniorach. Brak celów, sukces krajowy, środek tabeli. No okej, nie jest to, nie jest to głupie. Tabela, Kotwica Kołobrzeg, Sandecja, ale zobaczmy, zobaczmy, czy jest już tabela pierwszej ligi. Czy jest już tabela pierwszej ligi? Oczywiście, że jest tabela pierwszej ligi. Patrzę, czy jest Wisła Kraków. Oczywiście, że jest Wisła Kraków, nie awansowała. Mamy Bruk-Bet, mamy G K S, e, mamy K K S Kalisz, mamy Podbeskidzie. Przez chwilę myślałem, że nie wyszliśmy, bo K K S Kalisz był. Stal Rzeszów, jest Znicz, jest L K S dwa Łódź, e, a także awansował, więc e, no będzie ciekawie. Na pewno chciałbym, będą mecze dobre z Wisłą Kraków, z Polonią. Górnik Łęczna to będą te kluby, które będą no, ściśle z nami współpracowały i gdzieś tam będzie ta rywalizacja, wydaje mi się, o okej, zwiększenie budżetu, super. I teraz tak, zobaczymy, jak wygląda nasz zespół, bo tutaj, chcę, tak jak mówię, chciałbym jednak sprzedać Wróbla i teraz tylko musimy zobaczyć, jak wyglądają kontrakty. Czyli tutaj mamy spoko, Tarasow to jedenaście miesięcy, jest Głogowski, Wróbel usuniemy z listy. Aha, on musi być wypożyczony, a nie może być ok, czyli następne wypożyczenie, następne wypożyczenie zrobimy, dodamy do, do listy transferowej Czarnowskiego, reszta chyba zostanie, Głogowski, Zawadzki, Budziński, Kort. Chciałbym go wystawić na listę transferową. Chyba na razie tyle zawodników z listy transferowej. Zobaczmy, jak wygląda sytuacja na froncie, jeśli chodzi o zawodników z listy, których mamy. Czy tu się coś podziało? Jest Talar, jest Pietrasiewicz, jest Grivi cały czas na wolnym, ok, Staszak, jest Słomka. Dobrze, czyli będziemy tutaj rozkminiać, który z zawodników mógłby do nas przyjść, ale zobaczmy też od razu, czy są piłkarze do, do wypożyczenia, czy są piłkarze z wolnych kontraktów i czy są to piłkarze, których mamy gdzieś szansę pozyskać. Jest Oli Locke. Oli Locke wygląda bardzo, bardzo dobrze. Dodamy go do listy życzeń. Wiemy, że mamy, że mamy kupić jednego pomocnika do juniorów sprowadzić.
Yong Yang Jong, osiemnastolatek, ok. Jest Lewon Kirmiokian. Kurczę, bardzo dobrzy e, zawodnicy. Tutaj coś czuję, że będziemy się posiłkować za granicą. Że będziemy się posiłkować za granicą. Tu wygląda bardzo dobrze. C L S, Augustin Beltran. Spróbujemy. Ogawa, dodamy do listy życzeń. Jest trochę tych zawodników, których będziemy przeszukiwać, Lang, ale to pewnie w kolejnych odcinkach. Zapraszam Was serdecznie na kolejne odcinki Kwasogrania. Mam nadzieję, że będą Wam się podobały. Dziękuję Wam za dzisiaj. Trzymajcie się. Cześć.